Tak jak obiecaliśmy, gdzie nie patrzeć w trakcie walki, już wiemy, że na pewno nie patrzeć w ogóle, a gdzie nie kierować wzroku w trakcie walki szczególnie i dlaczego. A, może od tych rąk, bo już były wspomniane. Dlaczego nie patrzymy na ręce, pomimo tego, że to właśnie one będą nam zadawały najwięcej zniszczeń, bo są najszybsze, najłatwiej nimi dotrzeć, bo atak rękami wymaga też najmniej sprawności, no żeby zrobić coś nogą, to trzeba mieć trochę więcej sprawności. W walce sportowej, w walce niesportowej, no to nie wymaga zbytniej sprawności, tak? Ale rozpatrujemy tutaj głównie pod kontekstem walki, chociaż znacie mnie, też będę zaznaczał tutaj rzeczy przydatne, czy też sytuacje, w których wygląda to inaczej i zaznaczał inne aspekty walki. Tak więc, ręce, owszem, to one nam zadadzą najwięcej zniszczeń, tak jak mówiłem, te samochody, samochód, który się porusza albo który może poruszać się bardzo szybko, to on może nas rozjechać i coś nam zrobić. Ten, który sobie stoi po prostu na boczku, no nic nam nie zrobi, tak? I niby tak, ale moim zdaniem porównanie nietrafione. Mamy przykłady zawodników i myślę, że grubo w przeszłości też ich odnajdziecie, ale z takich przykładów do sprawdzenia na już bez grzebania w źródłach i zeznaniach tam świadków, walk, uczniów i tak dalej. Bas Rutten, jedna z jego walk jeszcze w Pankrationie, to naprawdę już zamierzchłe czasy, to już jest kurde ile? 20, nawet ponad 20 lat temu, czyli ho, ho, ho. I właśnie było tak, walczy, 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 tutaj było tam strzał, ręka tutaj teraz macha, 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 że tu znowu może polecieć. Dojście z lekkim zamachem tą ręką i buch, firmóweczka Basa, jednego z moich ulubieńców, strzał na wątrobę i chłop poskładany, tak? Także on, Roy Jones Jr., Jon Jones, Spider, tak, Anderson Silva i jeszcze wielu innych zawodników, wszyscy naprawdę w tej najwyższej klasy, najwyższa półka światowa i oni też, tak, tutaj sobie ta ręka macha, a druga bomba, tak, ta sobie ręka macha, tu się spodziewa tu bomby, a tu ta sama wychodzi, także nie patrzymy na ręce, bo bardzo łatwo ulec zmyleniu. Zresztą jest powiedzenie tych szulerów, złodziejaszków, stingów, tak, bo film Sting to nie żądło, w slangu to oznacza właśnie drobnego złodziejaszka, takiego małego oszusta, bo on tak właśnie sobie tylko tak sting i se tam dziubnął troszkę kaski, więc ich powiedzenie, że ręka jest szybsza od oka, Faktycznie jest prawdziwa ręka, jeszcze nie nadążymy spoglądać na te ręce, a w końcu będziemy, o właśnie, w końcu będziemy patrzeć na te ręce i my cały czas będziemy widzieć i będziemy patrzeć i będziemy widzieć tą rękę i będziemy patrzeć, jak ona leje nas w kinola i generalnie na patrzeniu się skończy, tak? Dlatego nie patrzymy na ręce. Bardzo nie, bardzo nie, bardzo nie patrzymy na ręce w dowolnym dystansie, tak? Nawet nie kierujemy na nie wzroku. Nawet nie kierujemy na nie wzroku. Nie patrzymy na ręce. To tyle odnośnie patrzenia na ręce w trakcie walki. Zatem rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.